I jak na złość trzeba zrobić upgrade. Ale na szczęście te upgrade'y w Bless Mobile to są naprawdę po siedem mega, po sześć mega, po osiem mega, tak jak teraz. Także to nie jest żaden problem, mam nadzieję. Eee, dajcie znaka, jak to wygląda, czy to się tnie, czy to, się, czy to działa, bo to jest pierwszy stream na tym internecie nowym. Także fajnie by było jednak zobaczyć, czy to się nadaje, czy się nie nadaje. Na czacie, chat toast. Nie pamiętam, jak to z tymi ustawieniami było. Ale dobra, lećmy, lećmy, bo szkoda czasu. Stream nie wiem, ile czasu potrwa. O ile się nie wywali wcześniej nic i wszystko będzie cacy, a mam taką nadzieję, że tak będzie, no to pewnie z godzinkę. No takie streamowanie dłużej niż godzinę to nie dla mnie, chociaż nie wiem sam, co się stanie w międzyczasie. Tak, fajnie by było, gdybym ja wyciszył to, tę grę tak do minimum, bo ona strasznie, strasznie męczy bułę ta gra, jeżeli chodzi o dźwięk. Bo no jednak to jest ee, gra auto. Dobra, no startujemy z dzisiejszym dniem całkowicie od samego początku. Specjalnie chciałem to zrobić, żeby nie było problemu z tym. Check-in w, w gildii na starcie, reward z gildii, donate dla gildii, max donate, jeżeli chodzi o hajs, bo akurat mam. Eee, max, jeżeli chodzi o, o te śmieszne coś tam, cośki, Guild Crest. No a tak to nic więcej nie mam. Choć chciałbym coś jeszcze dać, ale niestety. Members, Create All i wychodzimy. Dobra, żeby on nie stał w miejscu, to go puścimy. Jest to jednak jakby nie patrzył gra auto. Kupimy tylko w shopie e, te fiolki, żeby nie brakło na start. dwadzieścia siedem tysięcy niestety fiolki Life Potion cztery, no ale hajsu na razie, na, haj, na brak hajsu na razie nie narzekam, także niech będzie po prostu. E, tak, zrobimy od razu grupę, e, w sensie party, żeby, żeby był dodatkowy procent. Zaraz powiem, o co chodzi. Dobra, dodajmy tyle osób. Na razie. Zobaczmy, czy ktokolwiek przyjmie. Jak przyjmie, to przyjmie, jak nie przyjmie, to nie przyjmie. Taka stara zasada. O, nie, nie słyszę w ogóle dźwięku w słuchawce. Ciekawe, o co chodzi.
No ale to nawet lepiej, bo dźwięk z tej gry jest naprawdę, naprawdę męczący. Eee, na razie nikt nie wszedł, najprawdopodobniej, także nie mam się od kogo dowiedzieć, czy to śmiga, czy nie śmiga. Miejmy nadzieję, że śmiga. Dodamy jeszcze parę osób, bo musi być pięć. Dlaczego to już, już wprowadzam? Mianowicie tutaj nad paskiem H P na środku jest coś takiego, taki mały pykens. Jak jest party pięć, co teraz się stało? To jest dziesięć procent expa więcej i dziesięć golda, dziesięć procent golda więcej. Chyba warto dla dziesięciu procent expa, szczególnie że tu expienie jest bardzo męczące i długie. Także, także, ale bo sześćdziesiąte szóste levele w ogóle doszły, także jest fajnie. Weźmy tutaj tak. Starving Vampire. Tu dodatkowo zrobimy sobie... A, to już się robi. Hunting Request. Opcji jest tutaj multum. Zaraz wszystkie spróbuję pokazać. Cokolwiek już, co, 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 no więcej już wiem niż przy ostatnim filmie, który wrzuciłem na YouTube'a. Także no zobaczymy, jak to wygląda za chwilę. Tylko zostawię was na sekundę, wejdę na YouTube'a, zobaczę, czy wszystko działa. Skoro nikogo nie ma i nikt mi nie może napisać, to wejdę sam, sprawdzę. No niby działa, tylko nie wiem jak z dźwiękiem, czy jest słychać dźwięk, bo mam muzykę włączoną. Poza tym e, na moim komputerze się coś przycina strasznie internet. Nie wiem, czy to jest związane po prostu z tym, że mam internet z takiego dzyndzla, który się wkłada w U S B. Nie ogarniam jeszcze tego. Fajnie by było, gdyby ktoś tu dołączył. O, jest ktoś. Nie ma historii czatu. Dajcie znaka, czy tu wszystko mnie, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać, jak to wygląda. Chat toast, czyli to, czy mi się wyświetla na ekranie, czy nie. Dobra, spróbujmy zrobić inaczej w takim razie, dopóki ktoś nie napisze, bo nie wiem, może nie słychać mnie w ogóle, co jest, co by było dziwne. Tak, dźwięk jest, słyszę to w słuchawce, tylko po prostu nie słyszę tego dźwięku na takim niskim poziomie, jak jest. Czyli powinniście mnie słyszeć.
Dobra, mail. Zgarniamy wszystko, co jest. Są jakieś tokeny gildijne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest coś, e, jeżeli chodzi o nagrody, za check-iny, za coś tam, to sobie ogarniamy. Dzień dziewiąty mojej gry. Coiny ja tutaj nic nie kupuję, to przechodzę dalej. Rest reward, zawsze biorę experience, żeby szybciej levelować. czterdzieści trzy tysiące experience to jest naprawdę dużo w tej grze. Nawet y, mam takie wrażenie, znaczy mam, chciałbym się po prostu częściej logować, żeby wejść i, i, i żeby, i żeby co jakiś czas tam wejść i, i zgarnąć ten, ten experience. Reklamy w daily bonus. <clears throat> Tu nic. Ja zawsze przeglądam, czy się nie pojawiły jakieś opcje za hajs. O, jak na przykład tu. Once a day pack. I tutaj za dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy tutaj to jest naprawdę niewiele hajsu. A jednak jest drugi jakiś. Growth Support Pack. Fajnie, bo wpadł Experience Boost. Tutaj nic. I tutaj nic. W Summonie. Tutaj jest Summon Gear One Time. Bierzemy raz. Skip. I co tam wpadło? Rękawice T jeden. Nie bardzo mi to pasi. Tu co wpadnie? Pen, pet one time. No dawaj, dawaj, dawaj. Cat Simba. Straszna kicha. I tutaj Pet Gear. Basic Effect dziewięć procent kicha, czyli trzy kichy. Daily Benefit to są jednak tematy, których, za które trzeba zapłacić. Jak ktoś jeszcze nie wie, no to jest to gra całkowicie pay to win i to chyba nie, nie ma żadnych wątpliwości. Dokupię sobie już fiolek, jak tu już jestem. Others. Są tutaj różne rzeczy, na przykład rzeczy do karmienia psa, czy kota, czy co tam macie jako peta i teleport za hajs, reszta jest za dolareski. Tu jest jeszcze skrzynia. Ta skrzynia daje Growth Chest. O, tu możemy sobie zobaczyć. Ja nie próbowałem w sumie. Kurde, ciekawe, dlaczego nikt nie wchodzi. Znaczy wiem dlaczego, bo jest godzina dziesiąta, tylko kurde, no tak bym chciał, żeby ktoś napisał, czy to wszystko śmiga, czy nie, bo u mnie na kompie na pewno nie śmiga dobrze.
Tak jak mówiłem wcześniej, mam z nim problem, jeżeli chodzi o internet. Mimo że jest tu dobry internet. Dobra. I losowanko z tej skrzyni, którą kupiłem za dziesięć tysięcy. No fajnie by było, żeby wpadło coś z taką literką T cztery. Ale jakby wpadło z T trzy Epic, to też bym był zadowolony. Rare T trzy też bym był zadowolony. Reszta będzie taka sobie. O, jest Kan, elo. Słychać mnie? Bo to pierwsza próba, Kan. Weź mi powiedz, czy wszystko lata, nic się nie tnie, jak to wygląda, bo ja u siebie na kompie nie sprawdzę. Na drugim telefonie to ja nie używam go do internetu w ogóle. Nic nie ścina, wszystko słychać dobrze. No, super. Full H D działa. <laughs> Mam nadzieję, mam nadzieję, że mnie tym razem nie trolujesz, nie? <laughs> Jak to bywa w twojej głowie. <laughs> Ale dobra, jak działa wszystko dobrze, to jest ok. Weźmy sobie boosta, którego powinienem mieć jeszcze jeden, jeszcze jednego tutaj takiego słabszego. Nie. Czyli mam <clears throat> lepiej jak na, jak na drewnianym komputerze. Nie troluję, jest gicior. No i bajka dzięki. A jakie jest opóźnienie? Dobra, jedna godzina, sto, trzydzieści procent expa, to sobie uruchomimy. Jak tu weźmiemy ten cosiek, to jest e, Soul Stone. Jak tu przejdziemy, to tu jest coś takiego jak Archangel. I tu się po prostu upgrade'uje tymi Soulstone'ami. Opóźnienie w miarę, w miarę, w miarę, bo małe, także jest wszystko cacy. No, pocieszyłeś mnie. pięć sekund. No i bajka. Wejdźmy do petów. Ja sobie to będę robił tak trochę szybciej niż standardowo, no bo jakby no ludzie, którzy wejdą ewentualnie, żeby zobaczyć tę grę, lub to najczęściej pewnie już ją gdzieś tam grali sobie w nią. Dobra, tu jest jeszcze, tu jest jedenaście, ten co wpadł jest dziewięć, także tak jak mówiłem jest syf mega. Dajmy fit. To z tymi petami to jest beznadzieja. W żadnej grze nie lubię, jak są takie opcje petów, bo to dla mnie żadna, żadna zabawa, ale ta gra polega na zbieraniu C P, czyli Combat Power i na niczym innym. Tu się nie patrzy za bardzo na to, jakie są statystyki w itemach i jakie są statystyki w pecie, czy nie wiem, czy w czymkolwiek co jest, tylko patrzy się, czy wzrasta C P, czy nie wzrasta C P. W tym wypadku wzrasta C P. Mam dalej pięć osób, mam dalej pięć osób w party. Tak jak mówiłem na początku, warto to przypilnować i warto sprawdzać, czy te osoby są na tym samym, e, C H i, i sprawdzać, czy mam dalej dziesięć procent, czy nie mam. Zaraz dednę, tak by the way. Mam takie fioleczki eleganckie, zaraz wam pokażę, o co chodzi. I te fioleczki, jak się je uruchomi, to dają mi tak, tysiąc H P więcej, na pięć minut dwieście defa i na pięć minut, yy, I na... No, trzymaj się, dzięki za... Dzięki za to, że ten, że mi powiedziałeś, że wszystko jest gitara, to jest najważniejsze, a to, to czy ty, przecież ty nie musisz oglądać tego, tego, tej gry, no. Raczej nie grasz w tego typu gry, znam cię już trochę. Także fajnie, dzięki za info i leć, graj w Rukoja, graj, graj człowieku, exp. A ja sobie dalej będę opowiadał o tym, co jest tutaj. <laughs> Aha, będziesz mnie słuchał. To co jakiś czas będę y, ten, co będę cię pozdrawiał po prostu, nie? Dieta? Aż muszę zerknąć, co napisałeś do końca, bo... A, na Maczka czekasz. <laughs> Okej. Dieta cud tak zwana. No, Kwaśniewski też swego czasu, nasz były prezydent, e, miał taką dietę, e, ona była całkowicie na mięsie. To może i dieta na McDonaldzie będzie dobra, choć był taki film, e, gdzie gość żarł ileś tam dni tylko maka codziennie i nie wyszedł na tym najlepiej, także jeżeli tego nie oglądałeś, to sobie to znajdź na internecie. Najpewniej w tytule ma McDonald albo, albo coś w tym stylu. Fajne to było, ale to jest stary dokument, już jakiś czas temu wydany. Dobra, wracamy do tego, żeby odklikać wszystko. To jest ważne, żeby na starcie wszystko odklikać. Ranking. No, by the way, ja jestem na miejscu w całym, na całym serwerze na trzysta osiemdziesiątym pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu gość ma sześćdziesiąt dwa tysiące C P. Który dokument Wegi? Bo on od, ostatnio szasta, tym, ten o dzieciakach, czy który? Czy ten o, o oddymaniu dzie-, tych, o dymaniu młodych ludzi gdzieś tam na wybrzeżu? <laughs> By the way, skąd jesteś? <laughs> Dobra, uciekły. Yy... A, dobra, ranking, ranking. No i tak, o sprzedawaniu dzieci. Nie, nie widziałem. Wiem, że udostępnił z Afriko gdzieś tam na jakiejś platformie, ale nie widziałem tego jeszcze. Muszę yy, zerknąć. Choć dokumenty Wegi to prawie jak dokumenty Sylwestra Latkowskiego. Wiary w tym pewnie niewiele. Dobra, yy, mamy tutaj ranking, jak kliknie się... Na YouTubie jest? Dobra, to później obejrzę. Ranker Blessing, to oni dostaną jakieś ryjebanie, jak wszystkie dokumenty Wegi. E, <laughs> pięćset expa dostałem za to, że kliknąłem i dziesięć tysięcy golda, a oni dostali pewnie jakiegoś Greatingsa. Life skill, tu są te fiolki, które ja sobie tam craft, użyłem do tego, żeby mieć więcej defa. Skraftujemy je sobie.
Raz, żeby tak dać dla przykładu. Nie wiem, jak inni, ja craftuję, jak mi już zaczyna brakować. Achievement standardowo to po prostu się co jakiś czas pojawia, gdy się wypełni, wypełni jakąś misję. Questy tutaj mam, jak zdobędę quest z poziomu pięć dziewięć, to dostanę reward, tu w międzyczasie dwie skrzynki, czyli nic jakiegoś takiego e, nadzwyczajnie innego niż zwykle. Tutaj są gildijne questy, Sly Skeletons, dobra, niech będzie, dwieście pięćdziesiąt i Sly Demons to jest gildijna misja, dwa i pół tysiąca. Wczoraj zrobiłem jedną gildijną, gildijną misję i zajęła mi ze czterdzieści minut, bo tam jest dwa i pół tysiąca mobów do ubicia, ale już mówię, poświęcę się. trzydzieści dwa. Dlaczego to nie rośnie? A, rośnie, dobra. Czyli dwa quesciki robimy w tej chwili. Yy, standardowy main quest, który, w którym jest sto trzy te vamp, te vamp starving, vampire starving i, i właśnie poboczny hunting request. No i za to dostaje się golda, expa i tak dalej. Expa się zbiera, jest level up, za level up się ma więcej H P. Standardowo nic poza, poza jakieś tam normalne ramy tutaj nie wykracza. Wróćmy do tego, co mamy w bagu. Ja jeszcze nie jestem y, aż tak ogarnięty w tę grę i dlatego trzymam wszystkie te itemy. Myślę, że będą mi potrzebne do jakiegoś craftingu czy do czegoś, ale jak już zacznie mi brakować miejsca w bagu, to na pewno je powypierdzielam. Tu mam coś takiego jak collection, manage im, im, items collection. Jak tu wejdę, to tutaj właśnie te itemy, które dropią z, e, z tego, ze skrzynek, a nie są potrzebne, to tutaj się je tak zwane zbiera do kolekcji. I ja właśnie zebrałem jedne budki, które zniknęły automatycznie z baga, no bo już je jakby straciłem. Combine tutaj, to ja tutaj no pokażę, ale tutaj za e, Core Crystal, które się zbiera, można sobie którąś skrzynkę skraftować. Ja tego na razie nie robię, bo szkoda mi, pewnie później sobie wykraftuję coś naprawdę potężnego. Tu są te, tu są tu, e, te fiolki, które ja po prostu wcześniej skrafciłem, teraz sobie je wyjmę. Climb, climb, climb. I dzięki temu, jak tu kliknę po prawej stronie nad, nad skillami, to mam te fiolki, mogę sobie ich użyć, żeby mieć delikatny boost pięciominutowy. Coś mi wpadło tu, sobie zobaczę. Login rewards. Za to, że gram już dziesięć minut, dostałem sto, sto fiolek H P od gry. Dzięki, dzięki, gierko. Zmienimy sobie, bo ja mam ustawione, żeby po, gdy zejdzie mi H P do poniżej siedemdziesiąt cztery procent, żeby mi fiolka się uruchamiała. E, myślę, że przy tych fiolkach można by zwiększyć śmiało do osiemdziesięciu procent, ale niech zostanie.
Co dalej? Co dalej, panowie i panie? Tutaj już mam tak. Yy, to później. Guild Dungeon, Adventure i Adventure Dungeon to zrobimy sobie później. Wróćmy do buga, w którym mamy te cośki, które Soulstony, które jak się przeniesiemy do Archangel, to tutaj musimy je zaaplikować, zapłacić, żeby zaaplikować i już niewiele mi brakuje, żeby levelować na pięćdziesiąty piąty level, co zwiększa oczywiście statystyki, co zwiększa oczywiście C P. Jak zwiększa się C P, to się awansuje w rankingu i tak dalej, i tak dalej. Jak przejdziemy sobie do gildu, moja gildia, by the way, nazywa się Gamers i jest stworzona przez, przez gościa, który się nazywa, e, GameRef. Ref Gaming właściwie tutaj. I tutaj on, on, o, pokażę C P przy okazji. Na pierwszym miejscu u nas w gildzie C P ma dwadzieścia jeden tysięcy, a ja mam dziesięć tysięcy. Z tym, że ja nie wydałem w tę grę ani złotówki. Być może ten ktoś albo wydał złotówki, czyli trzy dolarki, czy co tam wydał, albo grał w tę grę na serwerach koreańskich czy japońskich i co nie bądź więcej ode mnie potrafi, a na pewno jak się grało, to już potrafi się w dużo rzeczy użyć, których ja nawet jeszcze nie liznąłem, że tak powiem brzydko. Yy, fajna jest, fajny jest ten efekt z tym czerwonym obłokiem dookoła, to jest spowodowane moim niskim stanem H P, także użyjemy sobie fiolek, żeby... Można ustawić auto use, ale ja tego nie zrobię. No i użyłem, teraz mam boost na pięć minut na def, boost na pięć minut na atak i o tysiąc, y, więcej H P niż miałem. Odejdziemy trochę i niech się naładuje fiola. Niech trochę H P skoczy. Niewiele, no ale dobra, bo te fiolki są takie marne, a te moby są dość mocne, a ja mam za mało C P i to tak w kółko. I jak zginę, to po prostu przyjdę tu z powrotem, tu się nie traci żadnego H P za to, że się zginie, także nie ma problemu. Traci się tylko tak naprawdę czas, który jest z boosta, który daje mi trzydzieści procent więcej. No i traci się po prostu nerwy, tak? Poczekajmy na to H P trochę, bo te moby nie są agro, czyli nie przyatakują. Fajnym nawykiem w tej grze jest patrzeć na tą mapę, która tutaj jest, gdy się biegnie przez mapę, bo często to są questy poboczne. O, właśnie odszedł gostek, jest czterech już w party i już jest tylko X P osiem procent i gi-, i gold osiem procent.
Fajnym nawykiem wracając jest faktycznie patrzenie na tą mapę, bo są tu questy poboczne i no i jak się biegnie, to można tego questa pobocznego zrobić, a tak to... O, ktoś doszedł do gildii sam, znaczy nie do gildii, tylko do party. H P w miarę odbudowane, także możemy ruszyć znowu na te śmieszne mobki, które są, tak jak mówiłem wcześniej, dość trudne. Także mogę zginąć, gdy wam opowiadam i łazimy sobie po zakładkach. Dobra, co tu jeszcze jest? Jeżeli już jesteśmy tutaj, no to po prostu zobaczmy sobie ten shop i zobaczmy, jakie tu są ceny. Tu jest jeszcze coś takiego jak Ardell Shop, ale ja z tego nie korzystam na razie. Szkoda mi y, tych diaksów, które dostałem z misji. Jak widzicie na górze na pasku czerwonych diaksów, które tu są za dolary, nie mam w ogóle, czyli nie da się ich tutaj zdobywać w grze. Boże gościu, poczekaj, bo jakiś hejt. Boże gościu, ty nie masz w ogóle pojęcia, jak grać, totalny no. Ja dwa dni zrobiłem sześćdziesiąt osiem level i dwa... To ty nie... To co ty robisz, to nie o to chodzi w grze i w ogóle. Spoko stary, ja ogarniam, jak chcesz, to ty zrób streama i pokaż, jak ty zarąbiście grasz i wtedy ja się od ciebie nauczę, nie ma problemu. Ja uczę się, gram tak jak gram, uczę się tej gry sam, nigdzie nie czytam żadnych, żadnych poradników ani nic z tego. Jeżeli chcesz mi powiedzieć jak, to nie musisz mnie hejtować, że jestem noob, tylko po prostu mi napisz, jak zrobić, żeby mieć więcej. A być może jesteś totalnym no-life'em i w dwa dni zrobiłeś sześćdziesiąt osiem level i twoja, twoja brocha i bardzo dobrze cieszy się twoim szczęściem. Ja sobie gram tak jak gram. Jak ci się nie podoba, to możesz po prostu wyłączyć i nie oglądać. Ok? Dobra, to lecimy dalej. Ale fajnie by było, gdybyś mi powiedział, jak, jak w takim razie masz dwadzieścia pięć tysięcy C P, jak to zrobiłeś.